Zadanie to jest klasycznym przypadkiem ruchu ciała w górę równi. Na elektrowóz działają dwie siły, siła ciągu silników i siła przeciwnie zwrócona tarcia. Obie siły wzajemnie się równoważą, ponieważ elektrowóz porusza się ze stałą prędkością. A pierwsza zasada dynamiki mówi, że jeśli ruch jest jednostajny, to działające siły wzajemnie się równoważą. Po przebyciu odległości S, czyli po wzniesieniu się na wysokość H, elektrowóz posiada energię potencjalną grawitacji mgh. Jego moc obliczymy jako stosunek wykonanej przez silniki pracy do czasu. Praca wykonana przez silniki jest równa przyrostowi energii mechanicznej, czyli mgh. Ponieważ elektrowóz przebywa odległość S, przejdźmy od H do S. W jaki sposób? Ano tutaj mamy trójkąt prostokątny. W trójkącie tym H do S będzie równe sinus alfa, czyli H będzie równe S razy sinus alfa. Jeśli ruch odbywa się jednostajny, to S jest równe V razy T. Oczywiście można uprościć czas. Otrzymamy wtedy taki prosty wzór. Po podstawieniu danych znajdujemy, że rozwijana przez elektrowóz moc była około 355 koni mechanicznych.